In Touch z doktorem Charlesem Stanleyem.
In Touch with Doctor Charles Stanley, sharing the gospel worldwide.
Zwiastujemy Ewangelię na całym świecie.
I grew up in a home that didn't have running water.
Dorastałam w domu bez bieżącej wody. Mieszkaliśmy w garażu, gdy byłam dzieckiem.
We lived in a garage growing up. I never even had a new outfit.
Nigdy nie miałam nowego ubrania. W butach zawsze były dziury.
My shoes always had holes in them. Lord, we just ask that whoever receives uh, the, the blankets today, Lord, will be blessed.
Panie, prosimy, żeby te osoby, które dostaną dzisiaj te koce, były błogosławione.
We pray, Lord, that they uh, would be anointed uh, with your presence and that they would uh, penetrate their hearts, Lord.
Modlimy się, Panie, żebyś namaścił ich swoją obecnością i przenikał ich serca. Jako samotna mama musiałam pracować.
As a single mom, I had to work like three jobs just to try to make ends meet, and I still never made ends meet.
Miałam trzy etaty, żeby jakoś związać koniec z końcem, ale i tak nigdy się to nie udawało.
I know how it is to be poor.
Wiem, jak to jest być biednym.
I go to church and do the things that believers do, but I just felt like there's gotta be more that I can do.
Chodzę do kościoła i robię to, co robią ludzie wierzący, ale czułam, że musi być coś więcej, co mogłabym robić.
Then I listened to a message of Doctor Stanley's talking about, you know, how we, you know, you never really live your life until you actually give it away.
Potem posłuchałam kazania doktora Stanleya, w którym mówił, że tak naprawdę nie żyjesz w pełni swoim życiem, dopóki go nie oddajesz innym.
Just really ministered to me.
To do mnie przemówiło. To mnie popchnęło, żeby wyjść do innych i naprawdę coś zrobić.
It kind of gave me that push to get out there and really do something.
Nasza służba jest w centrum Phoenix.
We serve in downtown Phoenix.
Służąc im, po prostu okazuje im miłość.
We uh, serve the homeless. It just, I just love 'em.
Widzisz ich takimi, jacy są.
You see 'em how they are.
Wszyscy jesteśmy tacy sami.
We're all the same.
Wszystko zaczyna się od miłości Jezusa, którą mamy w sobie.
And it all starts with the love of Jesus that we have in us.
Ona nie ma być głęboko ukryta.
It's not supposed to be just bottled up.
Wiemy, że Jezus nas kocha.
We know that Jesus loves us.
Wiemy, odkąd pojawiła się nadzieja.
We know when, uh, hope came in.
Na początku miałam wrażenie, że On ma na imię Nadzieja, ponieważ to właśnie odczułam, kiedy powiedziałam Mu tak.
I felt like his name was Hope in the beginning for me, because that's what I felt when I first said yes to him.
Chcę otworzyć kuchnię polową, żeby móc ich karmić codziennie, mieć kilka pokoi, gdzie mogą przyjść i się ładnie ubrać, dostać nową parę butów, ale zdecydowanie karmić ich.
I want to open a soup kitchen where I can feed 'em every day, have a, you know, a couple of rooms where they can come in and get a nice outfit, new pair of shoes, but definitely feed 'em. This is my calling. It's gonna take me all the way through.
To jest moje powołanie. Tytuł dzisiejszego odcinka In Touch brzmi Uzdrowienie zranień.
Somebody hurt you a year ago, ten years ago, a lifetime ago, and somehow deep down inside you can't shake it.
Ktoś cię zranił rok temu, dziesięć lat temu, a może całe wieki temu. Ale z jakiegoś powodu nie możesz się z tego otrząsnąć.
Sometimes you say it never happened, but you know deep down inside it did happen.
Czasami mówisz, że to nigdy się nie stało, ale w głębi duszy wiesz, że jednak się stało.
So you try to deny it, that doesn't work. You suppress it, and somehow it keeps popping out, and sometimes it pops out in embarrassing fashion.
Próbujesz więc temu zaprzeczyć, ale to nie działa. Tłumisz to, ale to powraca.
You know that deep down inside something happened back there that you can really identify.
I czasami powraca w krępujący sposób. W głębi serca wiesz, że coś się wtedy wydarzyło, ale nie potrafisz tego zidentyfikować.
In fact, you can point your finger to the person. And what seemingly was merely a little hurt in the beginning somehow is solidified like concrete in your mind.
Możesz wskazać, kto to był. I coś, co na początku wydawało się tylko niewielkim zranieniem, urosło w twojej głowie do wielkich rozmiarów.
It's just there. It lays there. It hangs there.
Po prostu tam jest.
The burden of it is there.
Tkwi tam, zakorzeniło się tam i czujesz jego ciężar.
You'd like to shake it. You'd like to get rid of it, but somehow you just can't do it.
Chciałbyś to z siebie zrzucić, pozbyć się tego, ale nie potrafisz.
You got hurt so badly that somehow you feel like, I will never be able to overcome this.
Jestem tak bardzo zraniony, że nigdy nie będę mógł tego pokonać, myślisz.
Well, I want to tell you, my friend, yes, you can.
Chcę ci powiedzieć, przyjacielu, możesz. Bo jeśli nie pokonasz dawnych zranień, one mogą przynieść wielką szkodę do twojego życia.
Because you see, if you don't overcome the hurts of the past, what you'll find out is this. Those hurts can do great, great harm to your life.
Każdy kiedyś został zraniony.
Everybody gets hurt at some point in life.
Dzieci są ranione przez rodziców.
Children get hurt by their parents. Parents hurt each other.
Rodzice ranią siebie nawzajem, przyjaciele ranią się nawzajem.
Friends hurt one another. Hurt is just part of living in the society in which you and I live.
Zranienia po prostu są stałym elementem życia w naszym społeczeństwie.
People say things they should not say to us off the cuff. Sometimes it's very deliberate.
Ludzie mówią rzeczy, których nie powinni.
Sometimes it is malicious gossip.
Czasami ranią świadomie, a czasami plotkują złośliwie.
Sometimes it is physical injury. Sometimes it is abuse, abuse of a child, of a teenager, of another adult.
Czasami ranią fizycznie. Czasami zdarza się wykorzystanie dziecka, nastolatka albo dorosłego.
All kinds of things come into our life that causes hurt.
W naszym życiu mamy do czynienia z różnymi zranieniami.
So what we have to do is we have to decide how we're gonna handle this hurt.
Musimy więc zdecydować, co zrobimy ze swoim zranieniem.
Am I going to handle this hurt in such a way that it harms me in every a- aspect of my life?
Czy pozwolę, żeby to zranienie dokonało szkód we wszystkich aspektach życia?
Or am I gonna learn how to handle this hurt in such a fashion that I can take it and I can handle it properly, be able to learn something from it, glean something from it, grow up as a result of it, and not allow it to hurt me?
Czy może nauczę się właściwie podchodzić do zranienia, wyciągnę z niego jakąś naukę, zdobędę wiedzę, wzrosnę i nie pozwolę, by mnie niszczyło?
Because God does not want us to respond to hurts in such a fashion that we are devastated in our life, lose our witness and our testimony, go through life bearing some kind of emotional baggage that we are never able to escape.
Ponieważ Bóg nie chce, żebyśmy pozwalali zranieniom niszczyć nasze życie, byśmy tracili nasze świadectwo i szli przez życie, niosąc emocjonalny bagaż, od którego nie jesteśmy w stanie uciec.
So I want you to turn, if you will, to Ephesians chapter four.
Otwórzcie proszę czwarty rozdział Efezjan.
And in this fourth chapter of Ephesians, which is one of my favorite books of the Scripture, because Paul has jammed so much theology in the first three chapters and so much practical Christian living in these last three.
To jedna z moich ulubionych ksiąg Biblii, ponieważ Paweł zawarł dużo teologii w pierwszych trzech rozdziałach i dużo praktycznych rad dotyczących chrześcijańskiego życia w ostatnich trzech.
And in this fourth chapter, he's been talking about things that you and I have to deal with in our life, about renewing our mind and dealing with anger and so forth.
W czwartym rozdziale mówi o tym, z czym będziemy musieli się zmierzyć w życiu, mówi o odnowie umysłu, radzeniu sobie z gniewem i tak dalej.
Then he says, if you'll notice, in, uh, coming down to the close of that in verse thirty, he says, Do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption.
Posłuchajcie, co on mówi od trzydziestego wersetu. A nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym jesteście zapieczętowani na dzień odkupienia.
And we grieve him in lots of ways, and he's just talked about some of those ways by our speech and so forth.
A zasmucamy go na wiele sposobów. Paweł wymienił kilka z nich, na przykład naszymi słowami.
Then he says in verse thirty-one, let all, look at this, let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you along with all malice.
Potem mówi w wersecie trzydziestym pierwszym. Wszelka gorycz i zapalczywość i gniew i krzyk i złorzeczenie niech będą usunięte spośród was wraz z wszelką złością.
And be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God in Christ has also forgiven you.
Bądźcie jedni dla drugich uprzejmi, serdeczni, odpuszczając sobie wzajemnie, jak i wam Bóg odpuścił w Chrystusie.
Now, I think all of us know that there are some hurts in life that we can forgive rather simply and say, well, okay, you know, I, you hurt me, but, uh, I'm gonna get over it, and, and I understand that you made a mistake, or understood that at that time in your life you were going through something or whatever.
Wszyscy wiemy, że są pewne zranienia, które łatwo wybaczyć i po prostu powiedzieć: zraniłeś mnie, ale poradziłem sobie z tym, rozumiem, że popełniłeś błąd. Wiem, że wtedy chciałeś zrobić coś innego.
Then there are those hurts that are so deep in some people's lives that somehow they just can't seem to step out of it.
Są też tak głębokie zranienia, że ludziom trudno sobie z nimi poradzić. Chodzą do kościoła, słyszą Ewangelię, znają prawdę.
They go to church, they hear the gospel, they know the truth, and they say, well, you know, I know that's what God says, and that's what I feel, but.
Mówią, wiem, co mówi Bóg, powiedział tak, ale...
And somehow, oftentimes a person doesn't realize that hanging on to hurts, hanging on to hurts begins to do them grave damage in every aspect of their life.
Ale często taka osoba nie rozumie, że chowanie urazy zaczyna wyrządzać szkodę w każdym aspekcie ich życia. Chowanie urazy daje nam często poczucie bezpieczeństwa.
So hanging on to a hurt oftentimes is a, a security for us.
Kiedy ktoś chował urazę przez długi czas, sama myśl, że mógłby ją porzucić, jest większym zagrożeniem niż szkody, jakie uraza wyrządza w życiu.
When a person, uh, has hung on to a hurt for so long, after a while, the very idea of giving it up becomes more of a threat than the damage that hurt does to their life. And when I think about little children who come along and they're abused by their parents, either sexually or physically or even verbally, and they grow up and they have to live with this baggage all of their lives.
Małe dzieci, które doświadczyły przemocy fizycznej lub werbalnej albo były wykorzystywane seksualnie przez rodzica, muszą żyć z tym bagażem przez całe życie.
And what happens is they grow up with anger toward their parents, for example.
Często dorastając czują gniew na rodziców, w związku z czym ta relacja nigdy nie jest taka, jaka powinna być.
And as a result of that, uh, they, the relationship, of course, is never the way it ought to be.
I idą przez życie zastanawiając się, dlaczego czuję się w ten sposób, dlaczego to czuję wobec rodziców lub kogoś innego.
And they go through life wondering, why do I feel the way I feel? Why do I feel toward my parents the way I feel or toward someone else? And so oftentimes they can't identify because what they say is, oh, yes, I was hurt back yonder, but you know, everybody gets hurt, and therefore I've just sort of forgotten it.
Często nie potrafią tego zidentyfikować. Mówią tak, kiedyś doznałem krzywdy, ale to się przydarza wszystkim. Więc po prostu o tym zapomniałem.
No, you don't. You see, you don't just forget hurt.
Nie zapomniałeś. Widzisz, krzywd się po prostu nie zapomina.
You have to deal with hurts in some fashion or another.
Musisz się rozprawić ze swoimi zranieniami.
Hurts that are not handled properly will harm us in every aspect of our life.
Zranienia, z którymi się właściwie nie rozprawimy, wyrządzą nam szkodę we wszystkich aspektach życia.
So I want us to look at this because here's what happens. Those hurts in our life, unless they're handled properly, will develop into an unforgiving spirit.
Przyjrzyjmy się temu. Jeśli nie rozprawimy się odpowiednio ze zranieniami, będziemy chodzić w nieprzebaczeniu.
And oftentimes that unforgiving spirit can be very subtle, and especially is this true if it is a result of something a parent has done, because it is a natural, normal response for a person to say, well, you know, after all, she's my mother.
Postawa nieprzebaczenia może być bardzo subtelna, szczególnie gdy doznaliśmy krzywdy od rodzica, ponieważ to naturalne, że człowiek mówi: w końcu ona jest moją matką, w końcu on jest moim ojcem.
After all, he's my father.
Oczywiście kocham tatę, oczywiście kocham mamę.
Why, sure, I love my dad. Why, sure, I love my mother.
I te słowa są próbą werbalnego przykrycia tego, co się stało.
And somehow this I love my mother, I love my father, sure they're my parents, is some form of verbal attempt to cover up and put layer after layer after layer of our forgetfulness on what has happened back there.
I tak warstwa po warstwie nakładamy zapomnienie na to, co się kiedyś wydarzyło. Ale powiem ci coś, to nie zniknie tylko dlatego, że powiedziałeś: kocham moją mamę, kocham mojego tatę.
But what I'm telling you is this: it doesn't disappear simply because you say, I love my mother, love my father. And oftentimes, if there has been real hurt there, you don't really truly love them.
Często tak naprawdę ich nie kochasz. Jeśli miała miejsce poważna krzywda, chciałbyś kochać, chcesz kochać, powinieneś kochać.
You would like to love them. You want to love them. You're supposed to love them. You should love them, we say in our heart, and therefore we think we do.
Mówimy tak w naszym sercu i sądzimy, że to prawda, ale w głębi serca to zranienie jest jak rak.
When deep down inside, that hurt is like a, a deep, a deep cancer down inside.
Na zewnątrz wszystko wygląda dobrze, ale wnętrze nigdy nie jest uzdrowione.
And while on the surface everything looks really well, deep down inside it's never healed. And so it's like leaky poison.
To jest jak wyciekająca trucizna.
It's just, it's just poisoning our whole system. And this is why oftentimes later on in life, parents and children come to great conflict, and there's a blow-up, and someone says, well, I've been thinking this, I've felt this for years and years and years.
Zatruwa cały organizm. Dlatego często dochodzi później do wielkiego konfliktu pomiędzy rodzicami i dziećmi i ktoś mówi: myślę o tym lub czuję to od wielu lat.
And sometimes a person will say to their parent, twenty years ago, thirty years ago, forty years ago, here's what you did to me.
Czasem ktoś powie do rodzica: zrobiłeś mi to dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat temu.
And sometimes it is something that a parent did not even realize that they had done, or something maybe a friend did a few years ago.
Czasami rodzic coś zrobił, nawet sobie tego nie uświadamiając. Albo przyjaciel coś zrobił kilka lat temu i nawet o tym nie wie.
They didn't even realize they did it. And all the time it has been there.
Ale to cały czas tam tkwi.
And sometimes it reaches down so deep into the core of your heart and soul, you are shaken by it, maybe thrown off base by it, thrown off course.
I czasami dotyka cię głęboko, dotyka duszy i serca, Jesteś wstrząśnięty, wytrąca cię z równowagi.
And so we have to back off and say, okay, how am I to respond to this?
Musimy więc zrobić krok wstecz i spytać, dobrze, jak mam na to zareagować?
Now listen carefully. No one, no one can cause you and me to have an unforgiving spirit.
Posłuchaj uważnie, nikt nie może sprawić, że będziesz miał postawę nieprzebaczenia. Nikt nie może tego zrobić.
Nobody can cause us to do that. No one can make me have an unforgiving spirit.
Nikt nie może sprawić, że będę miał postawę nieprzebaczenia.
No one can make me angry.
Nikt nie może sprawić, że się zezłoszczę.
No one can make me hostile. No one can make me have malice in my heart.
Nikt nie może sprawić, że będę wrogo nastawiony.
Those are responses that I have to agree in my, in my own emotional being to accept or reject.
Nikt nie może sprawić, że będę miał zapalczywość w sercu. To są reakcje, na które muszę wyrazić zgodę, zaakceptować je lub odrzucić.
And so if I allow these emotions to encompass me and allow them to overflow in my life and to control me, it is because I choose to be angry.
Więc jeśli pozwolę opanować się tym emocjom, pozwolę, żeby mnie kontrolowały, to znaczy, że decyduję się gniewać, chodzić w niewybaczeniu, decyduję się mieć taką postawę.
I choose to have malice. I choose to be unforgiving. I choose to have that kind of attitude. Now, here's the thing that has helped me above everything else in my own personal life.
Jest pewna rzecz, która pomagała mi w życiu bardziej niż cokolwiek innego.
And that is when I think about the fact that when the Lord Jesus Christ went to the cross, He took all of my sin on the cross with Him.
Kiedy myślę o tym, że Pan Jezus Chrystus poszedł na krzyż, wziął wszystkie moje grzechy,
No matter what I've done will ever do, He has already forgiven me of every single solitary thing.
nieważne co zrobiłem, co kiedykolwiek zrobię. On już mi wybaczył każdą jedną rzecz.
How can I hold against someone else, be unforgiving toward them when He has not been unforgiving toward me?
Jak mogę trwać w nieprzebaczeniu wobec kogoś, skoro On nie trwał w nieprzebaczeniu wobec mnie?
And that person may be obnoxious, they may, they may be obstinate, they might not want to be my friend or have anything to do with me.
Ta osoba może być okropna, uparta. Może nie chce się ze mną przyjaźnić ani mieć cokolwiek wspólnego ze mną.
Now, how they respond is one thing. How the other person responds is one thing.
Jej reakcja to jedno, reakcja tej osoby to jedno.
But the issue is, how am I gonna respond? Am I going to allow an unforgiving spirit, a hurt in my life, become a harmful thing to me, or am I going to respond no matter how the other person responds?
Ale chodzi o to, jak ja zareaguję. Czy pozwolę, żeby postawa nieprzebaczenia, zranienie w moim życiu było dla mnie szkodliwe? Czy moja reakcja nie będzie zależna od reakcji tej osoby?
When he says, put these things away from you, he says, with all malice, and be kind one to another, tender-hearted, forgiving each other, even as the Lord has forgiven us.
On mówi, te wszystkie rzeczy niech będą usunięte spośród was wraz z wszelką złością.
Well, what, what are the harms that you and I face?
Bądźcie jedni dla drugich uprzejmi, serdeczni, odpuszczając sobie wzajemnie, jak i wam Bóg odpuścił.
The first thing is damaged emotions. There are many, many people. In fact, probably most people, I wouldn't say everybody, but most people are damaged at some point in their life emotionally.
Jakie szkody możemy ponieść? Po pierwsze, zniszczenia emocjonalne. Jest wielu ludzi, być może nawet większość, nie wszyscy, ale większość, którzy kiedyś w swoim życiu doświadczyli zniszczeń emocjonalnych.
They live with damaged emotions. They are not, somehow they don't recognize it. They don't understand what it is. They just know they're unhappy. They just know they don't have any contentment.
Żyją z tymi zniszczeniami, ale o tym nie wiedzą, nie rozumieją tego.
They just know that somehow things don't work out for them.
Po prostu wiedzą, że są nieszczęśliwi, nie czują zadowolenia, nic w ich życiu nie działa, nie potrafią cieszyć się życiem i iść naprzód.
Somehow they just can't seem to really and truly get on with enjoying life and moving ahead. Somehow they can't, they can't lay the past behind them. And I'll tell you, one of the tragedies of life is, is, is to find somebody that's holding on to past hurts, holding on to past injury, and they can't let it go, won't let it go, refuse to let it go.
Nie potrafią porzucić przeszłości. Jedną z tragedii życiowych jest, kiedy człowiek trzyma się kurczowo dawnych zranień i krzywd. Nie potrafi i nie chce tego wybaczyć.
It becomes their security, and then if they haven't let it go, they don't know what they would do because it has become just like this elephant in their life.
To daje mu poczucie bezpieczeństwa. Gdyby to porzucił, nie wiedziałby, co robić, bo ta rzecz urosła do gigantycznych rozmiarów w jego życiu.
It's this big thing in their life of, of somehow feeling and expressing and harboring and nurturing this kind of resentment and hostility.
Skupia się na odczuwaniu, wyrażaniu i pielęgnowaniu wrogości i urazy. Tak więc jedną z dziedzin, w których to przynosi zniszczenia, są nasze emocje.
So one of the things, one of the areas which it causes hurt is emotional damage. Now, think about this for a moment.
Pomyśl o tym.
When a person is feeling all of these things that he said here, anger, resentment, and so forth, and they can't escape them, here's what happens.
Kiedy człowiek czuje te wszystkie rzeczy, które wymienia Paweł, gorycz i zapalczywość i tak dalej, i nie potrafi od tego uciec, to wpływa na jego postrzeganie wszystkiego.
It colors everything in your life. There's no exception to this. It colors everything in your life. If you don't deal with it, it colors everything in your life.
Nie ma od tego wyjątków. To wpływa na to, jak postrzegasz wszystko w swoim życiu.
And what happens? Here's what happens. Your emotions freeze.
Co się wtedy dzieje?
Listen, you listen, you cannot, you cannot have hurts in your life that have caused you to become bitter and resentful and unforgiving and hostile and angry, as well as you may be able to suppress them.
Popadasz w emocjonalne otępienie. Nie możesz pielęgnować zranień, które sprawiły, że stałeś się zgorzkniały, pełen wrogości, nieprzebaczenia i złości. Wiesz, co się dzieje, kiedy to tłumisz?
You know what happens? It freezes your emotions.
To powoduje emocjonalne otępienie.
You cannot love. You may try to, but you can't.
Nie potrafisz kochać, być wolny, dawać ani okazywać hojności.
You can't love. You can't be free. You can't be giving. You can't be generous. Why?
Dlaczego?
Because something's frozen you up.
Bo coś spowodowało twoje otępienie.
It's, it's, it's hung you up and stuck you up. Your emotions are frozen.
Utknąłeś przez to. Twoje emocje są otępiałe.
Not only can you not genuinely love someone else, you can't accept it.
Nie tylko nie potrafisz szczerze kochać, ale nie potrafisz przyjmować miłości.
And oftentimes, uh, husbands and wives, one cannot accept the other's love.
Często tak jest z mężami i żonami.
Why?
Jedno nie potrafi przyjąć miłości drugiego.
Well, they don't know why. They just can't. They say, love me.
Dlaczego? Nie wiedzą dlaczego.
Please, please, please love me.
Po prostu nie potrafią.
At the same time, they're pushing the other person away.
Mówią, kochaj mnie, proszę, kochaj mnie.
Why?
Ale jednocześnie odpychają drugą osobę.
Because something, something cemented, something froze down in there.
Dlaczego? Bo coś się w nich zamroziło, coś jest nie tak.
Something down in there is wrong.
Coś musi się roztopić.
Something needs to be, listen, it needs to melt.
Złość, urazy, wrogość. Te zranienia muszą się roztopić.
Their anger and resentment and hostility, those hurts need to melt away.
Bóg musi przynieść uzdrowienie do życia takiej osoby.
And God needs to bring some healing in that person's life.
Nie potrafią kochać.
They can't love. And so what happens is we carry this emotional baggage.
Tak więc niesiemy ten bagaż emocjonalny.
We freeze our emotions.
Tłumimy nasze emocje, tłumimy naszą zdolność kochania.
We freeze our capacity to love. And listen, it, some, someone may try to love you, love you, love you, love you.
Ktoś może próbować cię kochać i kochać i kochać, a ty mu nie ufasz.
And you know what? Somehow you, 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 you don't trust them, or somehow you, you just can't feel it.
Albo tego nie czujesz. Nie potrafisz tego doświadczyć, przyjąć, ponieważ tak bardzo zostałeś zraniony, że nie potrafisz.
You can't experience it. You can't receive it. You can't, because you've been hurt so badly, you just can't, you don't know why you can't.
Nie wiesz dlaczego. Więc co się dzieje?
And so what happens? You have to be, you know, tough.
Musisz być twardy.
My friend, listen, you can be tough all you want to.
Przyjacielu, posłuchaj. Możesz być tak twardy jak chcesz.
I'd rather be tender.
Ja wolę być łagodny.
He says, he said, listen, he says, be tenderhearted, loving one another, forgiving each other, even as the Lord has forgiven us.
Paweł mówi, bądźcie dla siebie łagodni, przebaczając sobie, tak jak i Bóg wam przebaczył.
And if you're one of those persons and you've wondered, well, why, why am I not free to love?
Jeśli jesteś jedną z takich osób i zastanawiałeś się, dlaczego nie potrafię kochać, dlaczego nie potrafię dawać siebie, dlaczego nie mogę tego zrobić, może musisz sobie zadać pytanie, co takiego jest we mnie, z czym się nigdy nie rozprawiłem, z czego muszę zrezygnować, z czym muszę się rozprawić, z czego potrzebuję uzdrowić mojego ducha, duszę i zranione emocje.
Why, why can't I just give myself away? Why can't I not do that? Maybe you need to ask yourself the question, what is there inside of me that maybe I have never dealt with, that I need to lay down, that I need to face up to, that I need healing in my spirit, healing in my soul, healing in my damaged emotions? Well, it will certainly harm us. A second area in which I think it harms us is this, and that is it erodes, listen, it erodes our fellowship, uh, with, with the Lord.
To na pewno wyrządzi szkodę. Drugi obszar, w którym ponosimy szkodę, to nasza relacja z Panem. To niszczy naszą relację z Panem.
You see, I cannot be right with Him.
Nie mogę czuć się z Nim wolny, szczery.
I can't be free with Him. And there have been times in my life when I was not.
Zdarzało się w moim życiu, że nie rozprawiałem się z rzeczami, z którymi powinienem i nie miałem wolności w swojej relacji z Nim.
When I was dealing with things that I knew I had to deal with, and somehow just I didn't have that freedom and liberty in my relationship to Him.
Moja relacja z Panem podupadła.
It will erode your relationship with the Lord.
Nie możesz się kurczowo trzymać swoich zranień, przyjacielu.
You can't hold on to hurts, friend.
Nie możesz się kurczowo trzymać zgorzknienia i wrogości i jednocześnie mieć dobrą relację z Bogiem.
You can't hold on to hurts and hold on to bitterness and hold on to resentment and be right with God. And so what happens? You get down and pray, and you can talk to Him all you want to, and I can tell you exactly how he feels.
Co się wtedy dzieje? Możesz klękać i modlić się ile chcesz. Możesz mu mówić, co tylko chcesz i powiem ci, jak się czujesz.
Something doesn't click. You can say the things you Used to say and doesn't make any difference.
Coś nie działa.
You can try to, you can try to conjure up some kind of feeling, it won't work.
Możesz mówić to samo, co zawsze, ale nic się nie dzieje. Możesz próbować wykrzesać z siebie jakieś uczucie.
Because you, you, you see, you cannot be unforgiving.
Nie zadziała. Bo nie możesz trwać w nieprzebaczeniu.
Now listen, it has nothing to do with what the other person does.
To nie ma nic wspólnego z tym, co zrobi druga osoba. Może być pełna miłości i wybaczenia, albo może być pełna wrogości, złości i zgorzknienia.
They, they, they may be forgiving or loving, or they may be hostile, angry, bitter, resentful. You know what? It has nothing to do with how I respond.
To nie ma nic wspólnego z tym, jak ona zareaguje.
It has to do rather with my relationship with the Lord and how I'm gonna react and I'm gonna respond, how I'm going to receive or reject or handle those hurts.
To ma związek z moją relacją z Panem, z tym, jak ja zareaguję. Czy przyjmę, czy odrzucę, czy rozprawię się z tymi zranieniami.
And so it will erode your relationship with the Lord.
Więc to podkopie twoją relację z Panem.
You listen, you cannot walk in this place and rejoice and sing and praise the Lord in freedom and liberty and enjoy yourself, and at the same time you have this something deep down inside you that's just gripped you, and it's just there.
Nie możesz wejść do tego pomieszczenia i radować się, śpiewać, chwalić Pana w wolności i cieszyć się, jednocześnie chowając urazę w głębi serca. Ona tam jest.
You, you'd like to, but you can't.
Chciałbyś, ale nie potrafisz.
You want to, but you can't.
Chcesz, ale nie możesz.
I mean, you, you just give anything if you could just be free enough to praise the Lord and sing and just glorify God and thank Him, but you can't do it.
Oddałbyś wszystko za tę wolność w chwaleniu Pana, śpiewaniu i uwielbianiu Go. Ale nie możesz tego robić.
Why?
Dlaczego?
Because there's something on the inside that's harming you, harming, listen, harming you internally, harming your relationship to the Lord.
Bo w środku jest coś, co cię rani. Rani cię wewnętrznie i niszczy twoją relację z Panem. Ale jednocześnie to niszczy nasze zdrowie.
But likewise, it harms us in our health.
Posłuchaj, przyjacielu, jeśli sądzisz, że możesz mieć w swoim życiu zranienia, z którymi się nie rozprawiłeś i one nie będą miały na ciebie żadnego wpływu, lepiej przemyśl to jeszcze raz.
Now listen, friend, if you think that you can have hurts in your life that are undealt with, and that if, and if you don't deal with it, then ultimately it's not gonna have any effect upon you, you better think again. It is going, listen, there's going to be a fuse blown physically in your body somewhere, somehow, unless you deal with the hurts that are there.
W twoim ciele w którymś momencie wyskoczy jakiś bezpiecznik, jeśli nie rozprawisz się z tymi zranieniami.
It's gonna happen.
Tak będzie.
It would be interesting if you took the average drug bill in the average home in America and you analyzed what those drugs were.
Gdybyś wziął przeciętny rachunek z apteki w przeciętnym amerykańskim domu i przeanalizował, jakie są tam leki, najprawdopodobniej byłyby to lekarstwa na ból głowy, pleców, klatki piersiowej, żołądka lub brzucha.
More than likely, they have to do with headache, backache, chest ache, or stomach ache, or some abdominal pain. Usually it is because, not always, because a person can have some, they can have a bad disc, or they could have, uh, uh, some kind of a problem in the stomach that they didn't uh, necessarily was not the result of anger or something.
Często to jest dysk albo jakiś problem żołądkowy, który może być konsekwencją złości. Nie zawsze, ale często tak jest. Te rzeczy często są skutkiem tego, co dzieje się w naszym wnętrzu i co wpływa na nasze ciało.
I'm, I'm not saying that all diseases that, but oftentimes, oftentimes these things are the result of something going on inside of us that's affecting our body.
Bóg chce przyciągnąć naszą uwagę. On by wolał, żebyśmy wysłuchali kazania, rozprawili się z tym i poszli naprzód.
You see, God wants to get our attention in one way or the other. Now, He'd rather us just listen to a message, get on our face, deal with it, repent of it, and move on.
Ale jeśli tego nie zrobimy, co się dzieje? Ludzie zamiast rozprawiać się ze zranieniami, posłuchaj uważnie, zamiast rozprawić się ze zranieniami i przyjąć uzdrowienie, idą do lekarza.
But if we don't, what happens? So here's what happens. Instead of people, listen, instead of dealing with their hurt, now listen carefully, instead of dealing with their hurts and having them healed, it is easier to go to the doctor.
Tak im łatwiej. Doktorze, jestem zmęczony.
Well, doctor, here's what I, I'm just tired.
Cały czas źle się czuję. Tu mnie boli i tu, i tam.
I just feel bad all the time. And, uh, I hurt, I hurt here, I hurt here, I hurt over here.
I większość lekarzy już ma odpowiedź, jak tylko pacjent wchodzi w drzwi.
And I imagine most doctors, when people walk in, they've already got a prescription.
Tu go boli i tam go boli.
They just hurting over this, that, and the other.
Co więc robią?
So what do they do? They write you out a prescription.
Wypisują receptę.
To do what?
Po co?
To help alleviate your pain, not heal your problem.
Żeby złagodzić ból, a nie wyleczyć problem.
I co się dzieje?
And so what happens? I agree. It's easy to go to the doctor and get a prescription.
Zgadzam się, łatwiej jest iść do lekarza, dostać receptę i poprawić trochę swoje samopoczucie.
Makes you feel a little bit better. But you know what happens? When that prescription runs out, what do you have to do? You have to go back and get another one.
Ale kiedy skończą się leki, co musisz zrobić?
And there are people who've been on drugs for years and years and years and years and years because they will not deal with the hurt deep down inside that may have happened way back yonder years and years and years ago in their life.
Iść do lekarza i dostać kolejną. Są ludzie, którzy biorą leki od wielu, wielu lat, ponieważ nie rozprawili się ze zranieniami, które miały miejsce być może dawno, dawno temu w ich życiu. Dużo łatwiej coś wziąć, żeby sobie ulżyć.
It's easier. It is much easier to take something to li- listen.
To są ludzie, którzy żyją chwilą.
These are the kind of people who live for the moment.
Chcę tylko przez chwilę dobrze się poczuć.
Just let me feel good for the moment. I'm not worried about the future. I'm not worried about the hurt.
Nie obchodzi mnie przyszłość ani długofalowe konsekwencje zranienia.
I'm not worried about the ultimate consequence of this. I just want to feel good right now. And I'm here to tell you it's devastating.
Chcę się czuć dobrze teraz i to cię niszczy.
It will, listen, it will damage you emotionally.
To cię zniszczy emocjonalnie.
It will erode your relationship with the Lord.
To podkopie twoją relację z Panem.
It will affect your, your relationship with other people.
To wpłynie na twoje relacje z innymi ludźmi i w końcu wpłynie na twoje fizyczne zdrowie.
It will affect you health-wise, ultimately. Somewhere along the way, some fuse is going to get blown if you and I don't do what he says, and that is, he says here, he says, put away from you, let all bitterness and resentment and hostility and all these things be put away.
W pewnym momencie wyskoczy jakiś bezpiecznik, jeśli nie zrobimy tego, co on mówi. A on mówi gorycz i zapalczywość, i gniew, i krzyk, i złorzeczenie niech będą usunięte spośród nas.
Now, you say, all right, suppose there is somebody I need to forgive.
No dobrze powiesz, załóżmy, że muszę komuś wybaczyć.
How do I do that? Now, listen carefully.
Jak mam to zrobić?
Let's define what forgiveness is not.
Posłuchaj uważnie. Zdefiniujmy, czym przebaczenie nie jest.
Forgiveness is not justifying another person's action.
Przebaczenie to nie usprawiedliwianie czynu drugiej osoby.
Forgiveness is not forgetting it. Forgiveness is not tolerating it, saying, well, you know, everybody makes mistakes and so whatever.
Przebaczenie to nie zapomnienie o nim. Przebaczenie to nie tolerowanie go, to nie mówienie, no wiesz, każdy od czasu do czasu popełnia błędy.
It is not denying it. It is not excusing what that person has done to you. It is not saying, well, you know, inevitably, time will heal this.
To nie jest zaprzeczenie. To nie jest tłumaczenie zachowania drugiej osoby.
No, it won't, unless you're willing to deal with whatever it is that's caused that hurt and pain in your life.
To nie jest mówienie, czas to uleczy. Nie, nie uleczy, jeśli się nie rozprawisz z tym, co zadało ci ból i cierpienie w życiu.
You see, if I forgive someone, here's what I've done. I've said I deliberately and willfully lay down, put aside this debt that you owe me as a result of somehow the way you hurt me.
Jeśli komuś wybaczam, mówię świadomie i celowo anuluję dług, który wobec mnie masz, ponieważ mnie zraniłeś.
And so I'm willing to lay it aside.
Jestem gotów odpuścić.
I put it down.
Nie chowam do tej osoby urazy.
No longer hold it against them anymore. Now, does that mean that, uh, everything is absolutely correct between us?
Czy to znaczy, że wszystko między nami jest całkowicie w porządku?
Not necessarily, because you see, listen carefully.
Niekoniecznie, ponieważ my nie jesteśmy odpowiedzialni za reakcję drugiej osoby na przebaczenie.
You and I are not responsible for someone's response to our forgiveness. You may be forgiven.
Ty możesz wybaczyć, Bóg może cię uzdrowić, a ta osoba, która coś ci zrobiła, może nigdy nie zostać uzdrowiona.
You may be, you, God may heal you, and the other person who did something to you may not ever be healed. They might not be interested in healing.
Może nie być zainteresowana uzdrowieniem.
They might not be, they listen, their malice is just as strong today as it was yesterday.
Jej zapalczywość może być dziś tak samo silna jak wczoraj.
And so therefore they may never change.
Dlatego nigdy się nie zmieni.
And you know what? You and I are responsible for changing no matter what the other person does.
Ale wiesz co? My nie jesteśmy odpowiedzialni za zmianę drugiej osoby bez względu na to, co zrobiła.
We are not responsible for the other person's actions.
Nie jesteśmy odpowiedzialni za działania kogoś innego.
They are responsible for their own responses.
Oni są odpowiedzialni za siebie, za swoje własne reakcje.
They give an account to God for their own responses. And you say, well, suppose that somebody that hurt me a long time ago, they live in a distant state.
Zdadzą sprawę przed Bogiem ze swoich reakcji. Może powiesz, a jeśli to osoba, która zraniła mnie dawno temu i teraz mieszka bardzo daleko.
Or maybe what they did to you, you could not even begin to share with anyone else under any Condition, or they, suppose they die.
A może nawet nie jesteś w stanie nikomu powiedzieć, co ta osoba ci zrobiła.
Then what? And I think that I think of the tragedy.
Albo ta osoba zmarła, co wtedy?
Now, here's a real tragedy. I think of the tragedies, the things that happen between children and their parents.
To są tragedie. To jest prawdziwa tragedia, kiedy coś się wydarzy pomiędzy rodzicami i dziećmi, a potem jedno z rodziców umiera i zostaje gorycz i zapalczywość i gniew, i dziecko mówi, co ja teraz zrobię?
And then the parent, for example, the father or mother dies, and, and this, this bitterness and resentment, hostility, they say, now what do I do? Have I got to live with this the rest of my life? Do, do, do I have to live with this, this stuff in me the rest of my life?
Czy mam z tym żyć do końca życia? Muszę z tym żyć do końca życia.
Now I can't settle it.
Teraz nie mogę tego załatwić.
I didn't, I couldn't at the time, and now they're gone.
Wtedy nie mogłem, a teraz już ich nie ma. Co mam zrobić?
Now what do I do? Here's what you do.
Powiem ci, co masz zrobić. To działa.
And this will work. You get by yourself.
Kiedy jesteś sam, postaw dwa krzesła.
You set up two chairs.
Ty siadasz na jednym, a na drugim krzesło jest dla tej osoby.
You sit in one of them, and you put the other person in the other chair. That person may live on your block, but they won't talk to you.
Ta osoba może mieszkać w tym samym bloku, ale nie chce z tobą rozmawiać, nie chce mieć nic z tobą do czynienia, w porządku, albo nie żyje.
They won't deal with you. It's okay. Or they may be dead. You put them in the other chair, and you sit in this chair. And then here's what you do very carefully.
Sadzasz ją na tamtym krześle, a ty siadasz na tym.
You express to the other person all the feelings that you have, the way that you believe they've hurt you, and all the feelings that you have, let them out.
Musisz to zrobić bardzo dokładnie. Mówisz tej osobie o wszystkim, co czujesz, jak czujesz się zraniony. Wyrzuć z siebie te wszystkie uczucia, potem powiedz tej osobie, ponieważ Pan Jezus Chrystus, który jest moim Zbawicielem, poszedł na krzyż i w pełni spłacił mój dług i ponieważ mi od lat wybacza, decyduję wybaczyć ci to, co mi zrobiłeś.
And then you say to that other person, because the Lord Jesus Christ, who's my personal Savior, went to the cross and paid my sin debt in full, and because he has continually forgiven me over the years, I choose to forgive you for what you have done for me. And then you pray this prayer.
Potem pomódl się.
Father, I want to thank you for, the, for the giving me the power and the privilege to lay down this hurt that has been there for years and years.
Ojcze, chcę Ci podziękować za to, że dałeś mi moc i możliwość wyrzeknięcia się tego zranienia, które tkwi we mnie od lat.
I want to thank you for enabling me to be able to forgive my father, my mother, my sister, my brother, my son, my daughter, my friend.
Chcę Ci podziękować, że dajesz mi siłę, by wybaczyć ojcu, matce, siostrze, bratu, synowi, córce, przyjacielowi.
Thank you for making it possible for me to forgive them, and then accept, listen, accept the forgiveness that you have given to the other person as done.
Dziękuję, że dajesz mi siłę, by wybaczyć. Potem uznaj, że już tej osobie wybaczyłeś.
And my friend, from that moment on, the healing process will take place in your life, begin to take place in your life, and what could have or was harming you and hurting you far more deeply than you realize, the healing process will begin to take place, and God will set you free of the hurts that would ultimately have harmed you and ultimately have destroyed you.
To się dokonało. Przyjacielu, od tej chwili proces uzdrowienia zacznie się w twoim życiu. Zacznie się proces uzdrowienia tego, co raniło cię bardziej, niż to sobie uświadamiałeś. Bóg cię wyzwoli od tego zranienia, które by cię ostatecznie zniszczyło.
Now, you know, only you know who in your life, what in your life, what experience in your life has caused you great hurt.
Tylko ty wiesz, kto albo co cię bardzo zraniło w życiu. Tylko ty wiesz, jak zniszczony i splamiony się czujesz.
Only you know how deep and how marred and marked you may be.
Rozumiem, że pewne sytuacje i okoliczności są tak niszczące i tak złe, podłe, raniące, krzywdzące, bolesne, że trudno sobie z nimi poradzić.
And I understand that there are some situations and circumstances that are so devastating and so evil and so wicked and so vile and so bad and so injurious and so hurtful and painful and difficult to handle. I understand that.
Rozumiem to.
Nobody probably understands how you feel the way you feel.
Prawdopodobnie nikt nie rozumie tego, co czujesz.
And so you can't compare yourself with someone else.
Nie możesz się porównywać z innymi.
You just have to ask yourself the question, do I want, do I want the hurts that harm me physically and emotionally, in my relationship to God, in my relationship to others, or do I want to be healed?
Musisz sobie zadać pytanie, czy chcę, żeby te zranienia wyrządziły mi krzywdę emocjonalną, fizyczną i zniszczyły moje relacje z innymi? Czy chcę być uzdrowiony?
That's a decision you have to make. And I'm simply saying this.
To ty musisz podjąć decyzję.
God the Father, if you will trust His Son, the Lord Jesus Christ, as your personal Savior, the Holy Spirit will come into your heart.
I ja po prostu mówię tak. Jeśli przyjmiesz Bożego Syna, Pana Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, Duch Święty wejdzie do twojego serca i da ci siłę, byś wybaczył.
And here's what He'll do. He will enable you to be forgiving. He will, he will strengthen you and help you.
On cię wzmocni i ci pomoże.
He will place such a love in your heart that you'll be able to look at the other person and think about them differently.
On wleje do twojego serca taką miłość do tej osoby, że będziesz w stanie na nią patrzeć i myśleć o niej inaczej.
You'll see them oftentimes in a different perspective. You'll see them as someone who's been injured in their life, and therefore they just responded to you.
Często zobaczysz ją z innej perspektywy. Będziesz ją postrzegał jak kogoś zranionego, kto w konsekwencji zareagował tak na ciebie w jakimś momencie swojego życia.
Or that in a time in their life they reacted in the wrong way. In a moment of weakness, they did something to you that, that harmed you deeply.
W momencie słabości zrobił ci coś, co cię bardzo zraniło, cała twoja postawa się zmieni.
Your whole attitude will change. Here's what will happen. When you trust the Lord as your Savior, He enables you to be able to be forgiving because for the first time in your life, you understand what it means to be forgiven yourself.
Kiedy przyjmujesz Pana jako Zbawiciela, On daje siłę, by wybaczać, ponieważ po raz pierwszy w życiu rozumiesz, co to znaczy, kiedy tobie ktoś wybaczył.
And so I want to encourage you that if you've never trusted Jesus Christ as your Savior, my friend, you may think that you're getting along with life, but you see, the truth is you're hurting on a deeper, invisible level than you realize.
Jeśli nigdy nie przyjąłeś Chrystusa jako Zbawiciela, przyjacielu, możesz myśleć, że radzisz sobie w życiu, ale tak naprawdę cierpisz na głębszym, niewidzialnym poziomie bardziej niż to sobie uświadamiasz.
Ultimately, it's going to take and have its effect upon your life.
W końcu to zacznie wywierać wpływ na twoje życie.
If you are a believer, you know that you're saved, and yet you say, well, you know, I thought I'd forgotten those things.
Jeśli jesteś wierzący, wiesz, że jesteś zbawiony, a jednak mówisz, myślałem, że ja o tych rzeczach zapomniałem.
I thought just forgetting that and shoving it aside that somehow would go away. No, it doesn't. And I want to encourage you.
Myślałem, że zapomnienie i odepchnięcie tego od siebie sprawi, że to zniknie.
It may be that you say, well, I don't know about that sitting down with somebody talking to them.
Nie zniknie. Chcę cię zachęcić.
Try it.
Może powiesz, nie jestem przekonany do pomysłu siadania z tą osobą i rozmawiania z nią.
If you don't want to do that, here's what you do. You write them a letter. You just write it out in, in longhand, however, however you want.
Spróbuj. Jeśli nie chcesz tego zrobić, napisz do niej list odręcznie, jak tylko chcesz.
Just write it out, all the things that you feel. And then you expre- express in that letter.
Napisz wszystko, co czujesz.
Write out your prayer in that letter, and then here's what you do.
Wyraź to w swoim liście. Napisz tam swoją modlitwę, a potem go spal.
You burn it up. And with that burned goes your anger, resentment, hostility, bitterness, and all the hurts that you nurtured all those years of your life.
Z tym spalonym papierem odejdzie twój gniew, zgorzknienie, wrogość i wszystkie zranienia, które pielęgnowałeś przez tyle lat.
My friend, the Father wants you free.
Przyjacielu, Ojciec chce, żebyś był wolny.
Here's what he says.
On mówi, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
He says, if you know the truth, the truth will set you free. And here's the truth that sets you free.
Ale to jest ta prawda, która cię wyzwoli, kiedy jesteśmy chętni, żeby wybaczyć.
When you and I are willing to be forgiving, even as our Father has forgiven, has forgiven us, we will be free of the hurt.
Tak jak Ojciec nam wybaczył, będziemy wolni od zranienia. Będziemy wolni od szkody, którą te zranienia mogą spowodować, jeśli tylko Mu w tym zaufamy.
We will be free of the harm that those hurts could cause to us if we will trust Him.
Jeżeli podobało Ci się to nauczanie, dowiedz się więcej na intouch kropka org. InTouch. Prowadzenie ludzi na całym świecie do pogłębiającej się relacji z Jezusem Chrystusem i wzmacnianie lokalnych wspólnot. Ten program jest sponsorowany przez służbę InTouch i jest możliwy dzięki łasce Bożej i Waszym modlitwom oraz podarunkom.